A może tak dla odmiany książeczkę?
Witam w Bibliotece Henryka Tudora. Sulejman Wspaniały. W dobie serialu Wspaniałe Stulecie tych biografii było dość sporo. Czemu ta? Ta jest książką akademicką i ma dość dobre dodatki o tym, jak chociażby wyglądała kampania wojenna, jak wyglądała flota, którą tak naprawdę zaczął tworzyć Sulejman i jak w czasach Sulejmana oraz wcześniejszych funkcjonowali Jeniseri. A to ważne, bo dalej królują w wielu starych książkach, z których przepisywane są nowe, a przede wszystkim w sieci przekonania o tym, że Jeniseri czerpali katusze. Tak się wmawiało chrześcijańskiemu światu, by skonfliktować go z Portą i by zaszkodzić interesom, które prowadzono z Portą, ale jakoś się nie udało. Niestety mentalności ludzi to przetrwało. Już od czasów Fatiha w większości byli to ludzie, którzy chcieli dołączyć do tej najlepiej opłacanej w epoce armii. Tak, to była najlepiej opłacana w epoce armia. A Turcy posuwali się do tego, że prosili chrześcijan, by przedstawiali ich dzieci jako swoje, by mogły w przyszłości zaistnieć. Jeniseri byli bowiem drogą do wielu stanowisk imperium. I tak naprawdę w zachodnim świecie żaden szary człowiek nie był w stanie osiągnąć takich pozycji, nawet gdyby nie wiadomo jak się starał i nie wiadomo co zrobił, jak w tamtej armii, dzięki tamtej armii. Dzięki wstąpieniu na drogę Jeniseri można było zostać drugim po władcy człowiekiem w kraju, czyli wezyrem. Można było zostać namiestnikiem, można było zostać doradcą namiestnika. Rodzajów kariery było naprawdę mnóstwo, a za tymi urzędami stały ogromne majątki, pieniądze. Ogromna szansa dla rodziny, dla siebie samego. Naprawdę było to opłacalne. Autor również tutaj tworzy porównanie z europejskimi armiami i prawem poboru i podkreśla, że mimo wszystko był to system bardziej sprawiedliwy niż systemy poboru do wojska w świecie zachodnim, które nie zmieniły się po dziś dzień, albowiem pobór tyczy wszystkich mężczyzn z rodziny. W świecie zachodnim to się nie zmieniło. Tu, zgodnie z Koranem, jeden syn musi pozostać przy rodzinie, by ród przetrwał.
Efekty tych dwóch systemów najlepiej było widać w czasie I wojny światowej, gdy w Europie wyginęły praktycznie całe rodziny, bo brano wszystkich bezkrytycznie. Nie zastanawiano się nad tym. Porta zastanawiała się nad tym od zarania. Jest też dodatek o prawie domu Osmana, czyli legendarnym firmanie, w myśl którego w dniu koronacji, by zapobiec buntom, pozostali członkowie rodziny płci męskiej musieli odejść za światy. Autor podkreśla, że instytucja kafesz wprowadziła więcej szkody jak pożytku, albowiem tworzyła ludzi psychicznie chorych, w najlepszym wypadku zacofanych w stosunku do świata zewnętrznego. Zgadza się większość badaczy tematu. Podkreśla również, że firman właściwie był tylko usankcjonowaniem tego, co istniało wśród Osmanów od zawsze. Tak ta dynastia funkcjonowała. André Clot jednak mimo wszystko momentami sobie przeczy, gdy broni Ibrahima i jego manii wielkości, zaznaczając, że z pewnością nie chciał przejąć tronu, a jednocześnie sugerując, że łączyły go z Sulejmanem bliskie stosunki intymne. To bardzo francuskie i pewnie odpowiada niektórym środowiskom, ale po pierwsze zbyteczne, dlatego że chociażby nie spytamy tych ludzi, nie żyjemy w epoce tamtych ludzi, więc nie możemy tego sprawdzić. Być może komuś chciano się w ten sposób przypodobać, ale takie sugestie naprawdę nie mają sensu, bo żaden to dowód historyczny. I tu pojawia się również mylne postrzeganie haremu opartego na haremie bizantyjskim z Zenaną z kalifatu. Dlatego, że takie relacje były typowe dla Zenany, a nie dla bizantyjskiego haremu. Owszem, byli tam mężczyźni, eunuchowie, którzy mieli dostęp do kobiet i nie łudźmy się, uprawiano z nimi seks, albo byli to eunuchowie niezupełni, więc w przeciwieństwie do chińskiego haremu, więc mogli normalnie uprawiać seks, ale nie wprowadzano takich relacji jak w Zenanie z kalifatu, że jacyś zniewieścieli mężczyźni mogli być partnerami dla kalifa, którym z czasem stał się sułtan, gdy zdobył Mekkę. Nie, to nie ten świat, a także nic niestety nie wskazuje na to, żeby Sulejman, który naprawdę miał sporo kobiet do czasów Hurrem, miał takie skłonności. Stawia nam również prawdziwą władczynię Wschodu, czyli Roxolanę. Bez wątpienia ta biografia powinna się znaleźć na półce tego, kto interesuje się Portą, Sulejmanem i jest fanem serialu Wspaniałe Stulecie.
Mimo tych potknięć o seksualności to naprawdę dobra książka, przejrzysta, napisana dobrym językiem, dobrą czcionką. Mamy tu prawdziwą Roxolanę, również żonę regentkę, która wraz z mężem, jakby nie było, zapisała się na tak zwanej liście władców z władców. To lista najpotężniejszych władców w dziejach, którzy mieli wpływ na to, jak wygląda dziś nasz świat, jak on funkcjonuje. Ci ludzie zmieniali oblicze świata, choć nie wszyscy byli koronowanymi głowami. Co ciekawe, większość pochodzi z tej samej epoki. Naprawdę była to niezwykła epoka, urodziły się wtedy niezwykłe umysły w różnych zakątkach świata. Cesare Borgia, Toyotomi Hideyoshi, Tokugawa Ieyasu, Izabela i Ferdynand Katolicy, Akbar Wielki, Iwan IV Groźny, Sulejman i Hurrem Sultan, Montezuma Kojot i kilku innych. Wspaniałe stulecie to bez wątpienia Sulejman Kanui, Sulejman Wspaniały. Jedyny człowiek w dziejach z tytułem Wspaniały. Możemy tu spokojnie porównać serial z prawdziwą historią, a będzie nam to dane, albowiem jest też bogaty opis stolicy, tego jak wyglądało życie w tamtym czasie, funkcjonowanie państwa, więc możemy się spokojnie przenieść do epoki Sulejmana i Roxolany, do ich państwa, do ich stolicy i na ich wojaczki również, by zobaczyć, jak się tam żyło.